Cześć, witam Was na kanale MetyloEtylo Makeup i dzisiaj zrobimy sobie takie makijażowe powitanie wiosny. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy sobie dzisiaj od oczu, a potem dokończymy makijaż twarzy i usta. I bierzemy się za pomadkę My Matte Lip Ink od Golden Rose w kolorze dziesięć. Możecie użyć dowolnej różowej pomadki, jaką macie. E, ważne, żeby w miarę łatwo się rozcierała e, i zastygała. Zastygała, ale nie tak od razu, żeby była taka dość plastyczna. E, biorę sobie taki dość puchaty pędzelek, ale jaki jakby spłaszczony w tej, w tym wymiarze. Nabieram go sobie odrobinę tej pomadki na pędzel i na powiekę, na której mam tylko resztkę korektora rozklepaną. Tutaj jadę w zewnętrzny kącik. Trochę za mało jej nabrałam, także odrobinkę więcej. I jadę teraz na dolną powiekę i to jest dość kluczowy moment, dlatego że nie chcę, żeby ten makijaż był taki mega wyciągnięty w tą stronę, tylko chcę się bardziej trzymać takiego okrągłego kształtu, tak jak to ma w zwyczaju się robi w makijażu Spotlight. E, dlatego jadę sobie tak do góry, zamiast w bok. Oczywiście i tak potem jak będę rozcierać, to trochę mi to pójdzie w bok, dlatego teraz po prostu robię sobie taki, wiecie, zapas, żeby potem móc sobie spokojnie rozcierać i się nie martwić, że za daleko wyjadę. I tutaj jeszcze w załamanie, tu już mam właściwie resztkę, bo większość jest tutaj na dolnej powiece. W ogóle to, co mam na dolnej, to przeciągam też na całość właściwie, żeby mi się cienie na dolnej powiece, która jest już przypudrowana, bo oczywiście miałam tam, wiecie, korektor, to żeby mi się lepiej przykleiły. Tutaj jak wyjadę, to też się nic nie stanie, wszystko jakby, wiecie, spoko. Nawet jak tutaj na połowę tej powieki, bo i tak wszystko będziemy zakrywać cieniami. Tak naprawdę ta pomadka dzisiaj ma nam służyć przede wszystkim no po prostu jako baza. Także teraz rozcieramy. Ja teraz sobie wezmę taki bardziej zbity pędzel e, i będę właśnie rozcierać na granicach. Na nim nic nie ma. I właśnie to jest jego sekret. Że on mi właśnie dzięki temu, że jest czysty, to ładnie to rozetrze i się to wszystko ładnie tam zmiesza, wiecie, z pudrem, z podkładem, który jest pod spodem.
I widzicie, teraz jak roztarłam, to tutaj jak szłam wcześniej w górę, to to mi się przesunęło bardziej w bok i zrobiło mi bardzo ładny, taki jeszcze w miarę powiedzmy naturalny i w zakresie tego, wiecie, wyprowadzania tutaj dolnej powieki z linii rzęs. To jest wszystko w tym zakresie, który wygląda jak najbardziej ok. Także o tym pamiętajcie. Tu jeszcze, ponieważ to będzie makijaż spotlight, to tak resztką tutaj na wewnętrzną część sobie przejadę. Ale to już wiecie, no już nie dokładam, bo i tak tutaj nie mam jakoś za bardzo problemu, żeby mi się te cienie przyklejały, więc wiecie, też nie chcę dokładać niepotrzebnie jakiejś warstwy. Nie ma co. No i okej, teraz możemy w spokoju jechać z cieniowaniem. Użyję sobie do tego paletki Kobo Midnight Wonders, oczywiście nie tylko jej, ale akurat do tego etapu. I sięgam sobie po ten taki neonowy róż, ten taki, wiecie, ciemniejszy, o, bo to są w sumie dwa neonowe róże, może nawet tamten jest bardziej neonowy niż ten. Ale biorę sobie ten i będę nim wyznaczać sobie szkic tutaj mojej powieki. Zacznę sobie od dołu. I znowu, tak jak wtedy jechałam bardziej pionowo, żeby lepiej kontrolować potem ten kształt, to tutaj, to tutaj robię tak samo. I jadę oczywiście w załamanie, łączę sobie tutaj te dwie części. Jeżeli chcecie poznać dokładnie tą technikę, to tutaj podlinkowuję Wam mój film z, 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 z moją dokładną techniką tego cieniowania. Może nie dokładnie tego, ale tej techniki po prostu. Tutaj sobie jeszcze dokładam. Tu mam, wiadomo, marszczy mi się ta powieka. I rozcieram. Tu mam oczywiście po drugiej stronie pędzel, taki, jak to się mówi, puchaty. Jej, już coś dzisiaj zapominam słów. O co chodzi? Puchatym pędzelkiem to sobie wszystko fajnie rozcieram. Dobieram sobie odrobinę tego różowego cienia na ten pędzel puchaty, żeby też mieć trochę czym rozcierać. I teraz na bardziej precyzyjny pędzel nabieram sobie tego najciemniejszego fioletowego cienia i będę nim wzmacniać zewnętrzny kącik.
Wklepujący ruch. Teraz to będę rozcierać oczywiście, ale na razie muszę to dobrze rozprowadzić i właśnie wklepać, żeby nie porobiły mi się plamy. Biorę sobie tego cienia, na którym miałam wcześniej ten różowy i tutaj go ładnie łączę. Nie powinno być z tym jakiegoś dużego problemu. Tu trochę wchodzę w załamanie, ale to odrobinę dosłownie. Skupiam się przede wszystkim na tym, żeby łączenie tych kolorów było jak najpłynniejsze. Wracam sobie na chwilkę do tego ciemnego cienia i tutaj zjeżdżam na dolną powiekę. Teraz do tego wcześniejszego pędzla, żeby to rozetrzeć. Ja już prawie zapomniałam o dodaniu tego różowego cienia neonowego w wewnętrznej części powieki. Już to robię. Widzicie, tak to jest, jak się człowiek po prostu przyzwyczai do jakiejś formy makijażu, to potem, wiecie, ciężko mu to wybić z głowy. Tutaj nakładam takimi wklepującymi ruchami i oczywiście rozcieram. Tutaj roztarcie jest mega ważne. Coś jest, wszędzie roztarcie jest mega ważne, nie zrozumcie mnie źle, ale tutaj to już jest wybitnie. Jak widzicie, trochę jak rozcieram, to ten cień traci na intensywności, dlatego muszę do niego wracać. Ale tak ma naprawdę każdy cień i no nic z tym nie zrobimy, trzeba po prostu się pogodzić i, i rozcierać, i dokładać, i takie życie. Na razie z tego, co widzę, jest ok. Teraz przejdziemy do tak zwanego ostatecznego roztarcia i nabieram sobie na puchaty pędzel. Tu mam akurat taki odbarwiony, bo ostatnio robiłam inny makijaż, który też niedługo pojawi się na kanale i no zgadnijcie z jakim kolorem. E, także nakładam sobie teraz odrobinę cienia różowa pianka z palety Balonowa. Bardzo dawno jej nie używałam, a bardzo ją lubię, więc wypadałoby ją od czasu do czasu, wiecie, odświeżyć sobie. I tym cieniem różowa pianka będę sobie tutaj rozcierać granice cieniowania. Tak jak widzicie, ona mi trochę zabiera tego koloru, takiego, po prostu zabiera mi inne kolory, powiedzmy. E, dlatego będę musiała potem do nich wrócić. Znaczy nie, żeby to było jakieś zaskoczenie, bo zawsze potem wracam do tych kolorów.
Po prostu chcę Wam tutaj uświadomić, jakie to jest ważne, żeby, żeby właśnie nie jest tak, że jeden kolor ciap i koniec, tylko położenie koloru to jest dopiero początek pracy z kolorem. Wracam do różowego neonowego, nakładam na puchaty pędzel i jadę tutaj w załamanie, żeby to ładnie tutaj wyprowadzić. Też ten zewnętrzny kącik. No załamanie też, no co ja się będę oszukiwać. Mam wrażenie, że największa dysproporcja jak na razie jest właśnie tutaj od dołu, więc sobie spróbuję to wzmocnić właśnie też tym cieniem. I do najciemniejszego tutaj. Proszę bardzo. I na górę odrobinę. To oczywiście jeszcze też trzeba rozetrzeć odpowiednio. I mam wrażenie, że już jest całkiem symetrycznie. To, co mnie jeszcze może troszeczkę tutaj denerwować, to to, że tutaj jest tak jakby bardziej różowo niż tutaj, dlatego wezmę sobie cień z palety Wedding Vibes, to będzie ten Something Borrowed. To jest genialny cień, po prostu gumka do ścierania, naprawdę. Tylko nabieram go sobie odrobinkę na pędzel i wycieram. No po prostu to jest niesamowite, jak on działa, serio. Ja jeszcze lubię potem sobie wrócić do tego cienia, bo wtedy wiecie, po prostu jak to nakładamy na siebie, to wtedy ta warstwowość i to wszystko to wychodzi najlepiej na świecie. Do pełnego cieniowania matami brakuje mi tylko czegoś tutaj, tam na dole powieki, i użyję do tego cienia Flower Girl z palety Wedding Vibes. To jest taki różowy, ładny cień. I tutaj sobie wykończę tą dolną powiekę tym cieniem. Dobra, no to przejdźmy sobie do błysków, ja już się nie mogę doczekać. E, też w dużej mierze użyję e, po prostu palety Wedding Vibes, bo bardzo lubię te błyski, są właśnie takie różowe i, i wiosenne. E, także zacznę sobie od cienia Cocktails. Tutaj, tego. Nałożę go palcem jako bazę pod ten piękny złoty e, pigment, jak zaraz zobaczycie. Mm, tutaj na środek jedziemy. Delikatnie wklepuję, to ma być tylko taka chmurka Takie, że jakby tamten mi się nie nałożył tak, wiecie, super równomiernie, bo to mają pigmenty do siebie, że czasem mogą się tak ponakładać, wiecie. Tu oczywiście na łączeniu i, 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 i tu też na łączeniu. Ok, taki fajny różyk nam tutaj wystarczy. E, teraz sięgam sobie po, oczywiście spłaszczony języczkowaty pędzel i mam tutaj taki pigment z Mio, to jest Sprinkle Me, e, Midas Touch, tak się nazywa. I jest właśnie taki złoty, wpadający lekko w zieleń. Tak wiecie, mi się to kojarzy tak wiosennie. Złoto, nie wiem od czego. Żonkile są takie złoto-żółte. I zieleń od zieleni wszędzie. Tak, tak sobie będę uzasadniać te kolory. E, tutaj mam wysypane odrobinę tego pigmentu. Nakładam go sobie na ten pędzel. Tak wklepuję. O, tak powinien być pokryty w taki sposób. Biorę sobie tonik z Ziai albo jakikolwiek woda, atomizer, cokolwiek i spryskuję tym. Uwaga. To, co jest ważne, to żeby ten pędzel był naprawdę dobrze spryskany, także ja daję takie dwa, dwa pryski na początek, bo jeżeli będzie suchy, to po prostu na ten pigment się osypie. I teraz sobie tak doklepuję. Nie maziam, tylko właśnie wklepu, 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 wklepu. I wydaje mi się, że jest całkiem ok, ale tutaj mi się bardziej błyszczy, więc dołożę jeszcze taką jedną warstwę, powiedzmy. Już tam resztkę tego, co tutaj jest. I tylko raz teraz spryskuję, bo już pędzel się namoczył. I jedziemy. O, no. No i teraz to jest błysk, który ja tutaj chciałam uzyskać. Sięgam po puchaty pędzel i tutaj muszę troszeczkę, wiecie, rozetrzeć ten błysk, żeby on się tak mocno nie odcinał, bo jednak no nie chcemy tutaj mieć cut crease takiego na środku, tylko chcemy mieć po prostu ładny błysk. Odrobinę cienia na pędzel i tutaj sobie ładnie łączę wszystko. I tak samo tutaj, z tej strony, też nakładam sobie na łączenie, żeby wszystko ładnie w siebie przechodziło. No i to, czego tutaj ewidentnie brakuje, to błysk w wewnętrznym kąciku. Użyję sobie do tego cienia Wedding Dress, tego o, tutaj. I nałożę go jak zwykle pacynką. I tutaj, o, proszę bardzo, nakładamy. Intensywnie ma być, mili Państwo, intensywnie.
No i na tym cieniowanie skończone, pozostaje nam tylko wykończenie tego makijażu, czyli dodanie kredek na linie wodne i wytuszowanie rzęs. Także jedziemy. Na dolną linię wodną nałożę sobie kredkę z Eveline Eye Max Precision w kolorze białym, żeby wyczyścić sobie tą dolną linię wodną i żeby jeszcze bardziej otworzyć oko. No i to, co ja jeszcze zwykle robię, to wyczernienie tej górnej linii rzęs, ale właśnie nie linii rzęs, linii wodnej. E, użyję do tego kredki z Eveline i to jest Eyeliner Pencil Waterproof i teraz się nie musiałam zastanawiać, więc jestem z siebie dumna, bo zawsze się zastanawiam, jak to się nazywa. Zamykam oko i tak sobie przejeżdżam. Właściwie to jest na takie pół przymknięte dosłownie. Naprawdę, wbrew pozorom to nie boli. No i teraz, jeżeli chodzi o oczy, pozostaje mi tylko wytuszowanie rzęs. Użyję do tego jak zwykle odżywki z Eveline Advanced Volumiere. Na to nałożę cie... co ja mówię, cień? Tusz. Tusz z Kobo Magnetic Look. I na to, ponieważ dzisiaj będę wychodzić, nie wiem, czy nie będzie padać w Sheffield. Jest to wielce prawdopodobne, bo Wielka Brytania. Wiecie, jak to jest. I nałożę na to tusz, który jest wodoodporny, to jest Big Volume Lash Waterproof. I naprawdę jest waterproof, jest taki, no jest mocarny, naprawdę. Znaczy w sumie nie miałam jakoś wielu tuszy, które są wodoodporne, ale no ten jest, ciężko go zmyć, naprawdę, ciężko go zmyć. No i tak prezentuje się sam skończony makijaż oczu. Powiem Wam, że e, mam wrażenie, że moje oczy są jeszcze bardziej okrągłe niż zwykle, co jest dość zaskakujące, bo i tak są dość okrągłe. E, no ale makijaż jeszcze nie jest skończony, teraz przejdziemy sobie do różowienia i rozświetlania twarzy. Jeżeli chodzi o róż, to myślałam, że nałożę coś e, mocniejszego przy tym makijażu, ale szczerze to teraz, teraz trochę się stykałam i chyba nałożę po prostu jeden z moich ulubionych róży Life is a Peach z L'Oreala, e, bo on właśnie ani nie daje mi takiego mocnego blasku jak na przykład ten z Hean, ani też takiego mocnego koloru jak którykolwiek inny. On jest po prostu taki mega wyważony i daje mi taką niesamowitą świeżość na policzkach. Uwielbiam go naprawdę. Odrobina na nos.
Chcę tak wyglądać, wiecie, jakbym się opaliła po prostu, nie wiem, jakbym tak biegła sobie przez łąkę i, i właśnie była taka zaróżowiona. Także dlatego dzisiaj podjeżdżam jest jeszcze z tym różem tak delikatnie pod oczy. Tak, o. Tam, gdzie faktycznie się najczęściej różowię. Tak samo z siebie. Nie, że makijażowo. Może dla niektórych ten efekt będzie przesadzony, ale wiecie co, ja sobie chyba jeszcze dorobię piegi dzisiaj, więc szalejemy, szalejemy po prostu. Biorę sobie teraz ten wspaniały zestaw Insta Glow i poza tym, że nałożę sobie odcień Leo, czyli ten najciemniejszy, tutaj na policzki. To będzie mój bazowy rozświetlacz, można powiedzieć. Wiecie co? On taki delikatniusi, ja go sobie nałożę na mokro, czyli robimy tak samo, jak robiliśmy z cieniami na mokro, po prostu nakładamy i spryskujemy. O, no i, i co? No i to jest blask, no mili państwo. To to się może schować. Znaczy tamto poprzednie się może schować. O, tak. No i tak go sobie dobrze wpracowuję, bo tylko wtedy on będzie tak naprawdę jakoś dobrze wyglądał. Hmm? Można? Można. Robimy to samo po drugiej stronie. No i odrobinka na nos, tu już nie będę, wiecie, tu już nie będę przesadzać, w sensie nakładać go na mokro, bo nie ma co. A jakby co, ja byłam wykonturowana yy, bronzerem z Wibo Beach Cruiser. Zresztą w ogóle, jeżeli interesują Was kosmetyki, których użyłam, to wszystkie informacje znajdziecie w opisie. Ekstra. No i miałam nałożyć jeszcze coś, ale teraz to nie wiem. Dobra, nałożę. Słuchajcie, ostatnio odkryłam, że to wcale nie jest paleta trzech rozświetlaczy i pięciu toperów, tylko to jest paleta ośmiu rozświetlaczy. Ośmiu rozświetlaczy i pięciu toperów. Magia, jak to się dzieje, że mamy tutaj aż, aż tyle produktów? A otóż dlatego, że to, te, ten, ten rządek może być z powodzeniem używany jako przepiękne toperowe rozświetlacze, co prawda nadal, bo wiecie, no toper to toper, ale one są właśnie genialne, bo zostawiają drobinki, ale nie zostawiają żadnej bazy. Dlatego nawet to może być użyte jako rozświetlacz. Serio. To na przykład miałam użyte jako rozświetlacz w filmie z makijażem Foxy Eye. Jeżeli go jeszcze nie widzieliście, to koniecznie zapraszam, bo był naprawdę bardzo fajny i prosty. Dzisiaj, ponieważ wiecie, jest taki różowy vibe, to użyję sobie Pavo. On jest taki złoto-różowy. Nałożę go sobie odrobinkę na palec. A, ten, nie odrobinkę. I będę go wklepywać tutaj na wierzch tego rozświetlacza. Ja wiem, to może być za dużo dla niektórych, ale słuchajcie, dzisiaj wariuję, bo jest wiosenny makijaż, więc można się po prostu oddać tutaj radości. A na nos też nałożę. Co? Będzie coś niestandardowego, no ile można po prostu cały czas w tych, nie wiem, jakichś takich delikatesach się obracać. O, tu jeszcze trochę, trochę to załagodzę jednak, żeby mi tutaj nie wyszły takie białe paski. Chcę to troszeczkę tak, wiecie, rozdymić. O. No nie, no ale jest czad, no weźcie, że nie, jest czad. W ogóle jak lubicie takie yy, te rozświetlone makijaże, to serdecznie Was zapraszam do mojego poprzedniego filmu, bo tam, oj, też było glow, też było mocne glow, także wpadajcie tam. Dobra, słuchajcie, zostały już tylko usta, no i ewentualnie piegi. Tutaj tak zdecydowanie pójdę w te piegi, ale to za chwilę. E, nałożę sobie chyba pomadkę e, z L'Oreala Les Macarons, bo jest taka różowa i po prostu, no ja już, ja mam ochotę dzisiaj zaszaleć, więc wiecie, tu normalnie, normalnie jakbym to miała zrobić, to nałożyłabym e, pomadkę My Matte Lip Ink, tą, którą używałam jako bazę pod cienie, ale umówmy się, ja tutaj, ja dzisiaj szaleję po prostu. To jest taki arbuzowy odcień, to jest w ogóle osiem dwa osiem. Taka różowa landryna. Nadmiar odcisnęłam sobie chusteczką, żeby powstała taka dosłownie najcieńsza możliwa warstwa tej pomadki i kurde, jak mi się to podoba, po prostu, ja wiem, to połączenie jest szalone, ale ja mam ochotę właśnie na coś takiego szalonego po prostu na wiosnę. Potem się trochę uspokoję, ale wiecie, no trzeba jakoś zacząć z pompą. No i teraz przejdźmy do tego ostatniego, ostatniej wisienki na torcie, czyli do piegów. Mam tutaj, e, co to jest? Cień do brwi. Tak, to jest cień do brwi z Golden Rose. E, też mam go w sumie na brwiach i będę nim właśnie robić piegi. Mam tutaj też taki bardzo precyzyjny pędzelek, też w sumie do brwi. I dosłownie na czubeczek tego pędzelka, tak na ten, na ten sam to, o, o, tu, nabieram sobie odrobinę tego cienia. Teraz będziemy stemplować. To jest mój stary numer, ja go już robiłam.
Chyba w letnim Get Ready With Me, coś takiego. I tak sobie stempluję tam, gdzie chcę, z taką intensywnością, jaką chcę. Naprawdę uwielbiam ten sposób. Wtedy możemy tak fajnie to kontrolować. Mi się na przykład te piegi z, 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 z... O Jezu, jak to się nazywa? Yy, ze sprayu na odrosty. Nie podobają za bardzo. Bo są właśnie takie... Nie wiem, ja u nikogo takich piegów nie widziałam, szczerze powiedziawszy. Może widziałam mało piegoda- piegowatych osób. Ale wyglądają jakoś tak, nie wiem. Zresztą w ogóle ten spray tak, nie ufam mu. Nie ufam temu sprayowi. Za to ufam swojej ręce. No już jest ciekawie, już się coś na tej twarzy dzieje. No mogę powiedzieć, że ze mnie dzisiaj taka pani wiosna. No i tak prezentuje się skończony makijaż. Trochę mi zajęło zrobienie tych piegów, ale to nieważne. Jest cudownie. Naprawdę, tak mi się strasznie podoba. Dawajcie znać, co sądzicie o w ogóle o Spotlight, o całym tym tutaj... Jak to inaczej powiedzieć, żeby nie użyć słowa vibe, bo strasznie tego słowa nie lubię. Yy, o całym takim klimacie właśnie wiosennym. Ja się czuję mega naładowana po prostu energią już od samego tego makijażu. E, napiszcie mi koniecznie w komentarzach, czy wy też tak macie, że jak przychodzi wiosna, to macie ochotę po prostu na więcej kolorów, więcej takich energetycznych makijaży, jakieś takie tego typu kolory e, na ustach na przykład. Dawajcie mi znać, jestem bardzo ciekawa, z chęcią tutaj z wami popiszę o, o wszystkim. Jeżeli film Wam się podobał, to oczywiście zostawcie mi kciuka w górę. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej moich filmów w przyszłości, to pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i kliknięciu dzwoneczka. To również ci powracający subskrybenci, to żeby też kliknęli ten dzwoneczek, bo wtedy YouTube y, może Wam wysyłać wszystkie powiadomienia, a nie na przykład jedno na dwadzieścia cztery godziny, albo nie wiem, jedno na dwadzieścia cztery lata. Wpadajcie też na moje social media, wszystkie linki znajdziecie oczywiście w opisie. No i co, widzimy się za tydzień. Do zobaczenia!